Witam wszystkich w czwartym odcinku z serii Srebrne ABC. Wracam po krótkiej przerwie z serią. Mam nadzieję, że teraz już te odcinki będą pojawiać się bardziej systematycznie. Ja jestem Silver Collector PL, a w dzisiejszym odcinku zaprezentuję Wam, jak dzielą się podstawowe kategorie silver stackerów, a także jak możecie je scharakteryzować. Więc jeżeli jesteście ciekawi tego filmu, to bardzo serdecznie zapraszam Was na film. Więc zacznijmy od pierwszej grupy, którą jest podstawowy Silver Stacker. Moim zdaniem jest to najczęstszy typ zbieraczy, a jest to typ zbieraczy, który zbiera srebro samą wagą. To znaczy liczy się dla niego to, żeby monety nie były jakieś tam super piękne, tylko cena tych monet była jak najbardziej zależna od ceny kursu, czyli kupuje monety jak najbliżej tej ceny spot. Liczy się dla niego jak najwięcej metalu za jak najmniejszą kwotę. To znaczy zbiera takie typy monet jak na przykład monety bulionowe o najtańszym premium, czy takie monety jak na przykład junk silver, które w słabych stanach możemy kupić bardzo blisko spot, a także takie rodzaje srebra jak granulat srebra, czy na przykład sztabki, gdzie ta cena jest o wiele niższa niż przy na przykład takich monetach premium. Zaletą takiego stackera jest oczywiście to, że ma dużo srebra i nie musi przepłacać za premium. Natomiast przy odsprzedaży również będzie musiał się liczyć z tym, że będzie musiał to srebro sprzedać w okolicach spot.
Zatem przejdźmy teraz do drugiej kategorii. Kolejną kategorią zbieraczy srebra jest to również popularna, przynajmniej w Polsce, kategoria zbieraczy zwanych kolekcjonerami. Są to zbieracze, którzy kolekcjonują monety różnymi seriami, bądź łączą te monety, na przykład gdzie mamy jeden zwierzak, mogą być to różne serie, oni zbierają na przykład monety, gdzie występuje mamut. Ich kolekcje są przeważnie bardzo urozmaicone, natomiast te ceny zakupów monet przeważnie nie są takie tanie, jak to jest w przypadku stackerów. Ponieważ powiedzmy, że taki kolekcjoner jest seria powiedzmy Lunar, gdzie taki kolekcjoner wchodzi w zbieranie monet od czwartej monety, więc kupuje sobie tą czwartą monetę, no i kontynuuje ją dalej względem emisji. Przy emisjach monet ta cena monety jest o wiele niższa niż później. Natomiast później ta cena łapie premium, czyli te ceny monet, które były poprzednimi emisjami, czyli na przykład przed tą czwartą monetą serii, są już powiedzmy półtora raza droższe, a na przykład pierwsza moneta z serii jest dwa razy droższa, przez co jeżeli taki kolekcjoner chce zebrać całą serię, musi dosyć grubo przepłacić. Więc plusem takiego typu stackingu jest oczywiście to, że mamy urozmaiconą kolekcję. Natomiast minusem jest na pewno to, że w grę, by zbierać takie monety, wchodzi na pewno to premium, No i już jesteśmy w pewnej grupie ryzyka, czy przy odsprzedaży zainkasujemy tą samą cenę, jaką daliśmy przy zakupie. Trzecim i ostatnim podstawowym typem zbieraczy srebra jest to typ zbieraczy, których nazywa się fliperami. Są to zbieracze, którzy kupują monety przeważnie kolekcjonerskie zaraz po emisji, by później te monety sprzedać drożej i za zysk, który otrzymają z tego obrotu monetami, zakupić kolejne monety i tak pomnażać swój kapitał. Ich główna metoda, powiedzmy, jest to kupowanie monet zaraz po emisji, czyli powiedzmy startuje sobie taka seria bogów Olimpu, gdzie Zeus przy cenie emisyjnej, ta cena emisyjna wynosiła powiedzmy okolice 150 zł. Teraz ta cena wynosi ponad 300 zł, więc to już jest taki zysk dwukrotny na takiej monecie. Więc taki flipper może taką monetę sprzedać dwukrotnie drożej i kupić sobie powiedzmy za to 2 czy 3 uncje najtańszego bulionu. No i taki flipper tak pomnaża swój zbiór monet. Wiadomo, że jest to dosyć ryzykowny sposób pomnażania, ponieważ cały sukces tego całego flipu polega na tym, że ta wartość kolekcjonerska na monecie musi wzrosnąć. Te ceny monet są niezależne praktycznie spotu, tylko tej właśnie wartości kolekcjonerskiej. I może być tak, że powiedzmy seria się nie przyjmuje, no i taki flip już się nie za bardzo uda.
Więc na pewno plusem takiego typu zbieractwa jest oczywiście to, że możemy względem tego obrotu monetami pomnażać swój stos oraz mamy wiele kontaktów poprzez to, że sprzedajemy innym ludziom nasze kontakty czy tam znajomi. To grono się poszerza. Natomiast minusem takiego zbieractwa jest, tak jak mówiłem, to zależne premium, które zależy tylko i wyłącznie od zainteresowania kolekcjonerów, a także to, że taki flipper, żeby być, czy tam wyciągać dobre osiągi w takim obrocie monetami, musi spędzać dosyć sporo czasu na przeglądaniu rynku, jakie monety mają się w niedługim czasie ukazać, żeby zakupić je jak najtaniej i później taki zysk właśnie zainkasować. Więc to by było na tyle w dzisiejszym odcinku, co chciałbym Wam przekazać. Pamiętajcie jeszcze jedną ważną rzecz, że nie musicie być typowo zbieraczami jednej kategorii, jaką wymieniłem. Możecie te kategorie, czyli flipowanie, kolekcjonowanie oraz stakowanie łączyć naraz. I nawet taka strategia jest o wiele bardziej opłacalna niż zbieranie tylko takim jednym ciągiem, czyli powiedzmy stakowaniem. Jeżeli film Wam się spodobał, bardzo prosiłbym Was o zostawienie łapki w górę, a także subskrypcji, co pozwoli motywować mnie do dalszego działania, a także zostawienia komentarza, jakimi typami zbieraczy Wy jesteście, a może te wszystkie trzy cechy ze sobą łączycie. Więc jeszcze raz dziękuję za uwagę. Widzimy się niedługo. Trzymajcie się i cześć.